Złożyć tę najświętszą ofiarę w intencji aresztowanych 16 przywódców Polskiego Państwa Podziemnego, a jednocześnie prosić dobrego Boga o radość zmartwychwstania w radości niebios dla nich. Za te wszystkie dobre dzieła, które dopełnili, uczynili tu na ziemi w czasie doczesnego pielgrzymowania po świecie. Witam na tej mszy świętej w imieniu księdza proboszcza swoim wszystkich kombatantów, szczególnie kombatantów naszego Pruszkowskiego Koła Światowego Związku Armii Krajowej nr 6. Witam pana wiceprezydenta, przedstawiciela naszych władz samorządowych i wszystkich z tym z naszymi samorządowcami zorientowanych, zebranych. Moi drodzy, witam Was wszystkich tutaj obecnych, a nade wszystko z pełnym szacunkiem i atencją witam pocztę sztandarową.
Państwo. O zabranie głosu proszę prezesa Zarządu Głównego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, pana porucznika harcmistrza Janusza Komorowskiego.
Korzystając z okazji, że mogę być na dzisiejszej uroczystości i z racji pełnionej funkcji, pragnę wypowiedzieć się na temat Armii Krajowej. Jeśli pozwolicie Państwo, to bardzo chętnie tutaj zaprezentuję. Rozrost konspiracyjnych sił zbrojnych w kraju pod okupacją niemiecką sprawił, że naczelny wódz Wojska Polskiego, generał Władysław Sikorski, rozkazem z dnia 14 lutego 1942 roku postanowił przemianować Związek Walki Zbrojnej i w to miejsce powołać Armię Krajową, która liczyła kilkadziesiąt tysięcy żołnierzy. Podstawowy trzon kadry dowódczej AK stanowili podchorążowie i podoficerowie 95 tysięcy. Na ogólną liczbę oficerów 106 tysięcy. Szare szeregi w trzech stopniach zostały podporządkowane Armii Krajowej, a więc grupy szturmowe, bojowe, szkoły i Zawisza. Walka bieżąca obejmowała sabotaż, dywersję bojową. Główne akcje: wykolejano pociągi, wysadzano mosty, uszkadzano samoloty i radiostacje lotnicze, lokomotywy, wagony, unieruchamiano produkcję w fabrykach, akcje odwetowe i ochronne, obronę ludności przed wywózkami i pacyfikacjami, odbijanie aresztowanych, niszczenie okupacyjnej administracji. Akcje bojowe znakowano kotwicą Polski Walczącej.
Szanowni kombatanci, panowie oficerowie, zaproszeni goście. Spotykamy się dziś w 79. rocznicę wydarzeń tragicznie wpisujących się w nieodległą historię naszego kraju, a także historię Pruszkowa. Święto, które dzisiaj obchodzimy, jest jednym z trzech najważniejszych świąt, które obchodzimy na terenie powiatu pruszkowskiego. Stąd radość, że spotykamy się w tak znaczącej grupie.
Wydarzeń tym bardziej w tej chwili nam bliskich, bo pokazujących, że mimo upływu czasu, prawie 80 lat, hegemonistyczna ideologia rosyjska i chęć podporządkowania sobie innych wolnych państw i narodów nie przeminęła. Wręcz odwrotnie, obecnie napaść na Ukrainę i brutalna wojna prowadzona tam przeciwko całemu narodowi, a także groźby rozszerzenia tej wojny na inne państwa Europy Środkowej boleśnie podkreślają nam ciągłe i aktualne zagrożenie imperialnymi dążeniami Rosji. Szanowni Państwo, to w tym właśnie miejscu w Pruszkowie w 1945 roku, gdy wydawało się, że nadchodzi wyzwolenie spod okupacji hitlerowskiej i że nadchodzi wreszcie upragniona przez Polaków wolność, mieliśmy okazję zderzyć się z brutalną prawdą, że teoretyczny nasz sojusznik i wyzwoliciel miał na celu zupełnie inne rozwiązania dla naszego kraju. Nie nasza wolność, a podporządkowanie Polski własnym interesom i własnej ideologii. To tutaj, w tym budynku, poza nami, umówione zostało z dnia 27 na 28 marca 1945 roku spotkanie przywódców podziemnego państwa z przedstawicielami władz Rosji Radzieckiej. Sowieccy przedstawiciele, zapraszając wcześniej polskich działaczy niepodległościowych na rozmowy, zagwarantowali im całkowite bezpieczeństwo. Zaproszenie to było jednak podstępem i okazało się z góry zaplanowaną zasadzką. Do żadnych rozmów nie doszło, a przywódcy państwa polskiego zostali aresztowani przez NKWD i z nałożonymi papierowymi workami na głowie przewiezieni na lotnisko i przetransportowani do Moskwy. 2 miesiące później odbył się tam pokazowy proces polityczny, w którym przedstawiono im fałszywe zarzuty, między innymi współpracę Armii Krajowej z Niemcami oraz wywiadu i dywersji na tyłach Armii Czerwonej. Proces ten miał zdyskredytować legalne władze Rzeczypospolitej w społeczeństwie i światowej opinii publicznej po to, by usprawiedliwić powołanie nowego prosowieckiego rządu polskiego, całkowicie zależnego od ZSRR, co się w konsekwencji niestety udało. Warto wspomnieć o tym, <clears throat> właściwie wspomnieć o tym, czego nie było. Nie było żadnej reakcji państw zachodnich na to wydarzenie. Nie było żadnych słów otuchy ani wsparcia w związku z aresztowaniem 16 przywódców państwa polskiego. Właściwie nie powinniśmy się temu dziwić, biorąc pod uwagę przebieg historii od Jałty i Teheranu. Decyzje w sprawie naszych losów zapadły już kilka lat wcześniej. A to, że bezkarne aresztowanie przywódców państwa podziemnego przez Rosjan nie było w żaden sposób komentowane przez stronę zachodnią, jest tylko skutkiem tamtych decyzji.
W wyniku tego procesu z 16 oskarżonych w nim przywódców państwa polskiego aż 13 zostało skazanych na karę więzienia, a trzech spośród nich, w tym komendant Armii Krajowej generał Leopold Okulicki, delegat rządu RP na kraj Jan Stanisław Jankowski i członek Rady Krajowej Ministrów Stanisław Jasiukowicz, zostali w radzieckich więzieniach zamordowani i nigdy nie wrócili do Polski. Szanowni Państwo, mimo tych tragicznych doświadczeń sprzed 8 dekad, w czasie, w którym znów obecnie zaczyna zagrażać widmo rosyjskich zakusów imperialnych, potraktujmy to historyczne doświadczenie jako ostrzeżenie i przestrogę. Przestrogę przed brudno-wojenną, podstępną grą prowadzoną przez przeciwnika. Przestrogę, która wymaga od nas ciągłej czujności i ciągłej pracy nad gotowością dla obrony kraju. Chwała bohaterom. Dziękuję bardzo.
Stoimy w miejscu wyjątkowym. Wyjątkowym nie tylko dla miasta Pruszkowa, ale wyjątkowym dla całej Polski. To, co się wydarzyło tutaj 79 lat temu, miało swoje skutki, które odczuwamy do tej chwili. Ja jestem, będąc tutaj nie tylko dzisiaj, nie tylko w rocznicę, ale przechodząc tutaj każdego dnia w roku, mam takie myśli. Któregoś roku już to powiedziałem. Wyobraźcie to sobie Państwo. 27 marca 45 rok. Trwa druga wojna światowa. 17 stycznia Sowieci weszli do Warszawy. Zajęli Warszawę. Nigdy nie powiem, że wyzwolili, bo ta propaganda była potem gdzieś przez lata nam wkładana do głowy, że 17 września Warszawa została wyzwolona. Nie, Warszawa została zajęta. Wyobraźcie sobie tych ludzi, którzy tutaj w Pruszkowie 27 marca 45 roku przy ówczesnej ulicy Pęcickiej wchodzili do tej willi. Oni wiedzieli. Oni zdawali sobie sprawę z tego, co ich czeka. Oni wiedzieli, z kim idą na spotkanie. Natomiast nie wahali się i poszli. Pan porucznik, przedstawiając historię zwięźle Armii Krajowej, powiedział jedną ważną rzecz. Była to armia złożona z większości z młodzieży, dziewcząt i chłopców. Jakie my wnioski powinniśmy wyciągać z historii? Jak my powinniśmy postępować? A mianowicie tak, drodzy Państwo, abyśmy wychowywali naszą młodzież i dzieci w duchu, w którym byli wychowywani w okresie dwudziestolecia międzywojennego. Że jeżeli, nie daj Boże, przyjdzie czas próby, to ten egzamin zdamy. I to jest nasze zadanie. Raz jeszcze dziękuję Wam, że tutaj jesteście, że pamiętamy. Cześć i chwała bohaterom.
Reprezentacja z panem prezesem Zarządu Głównego, porucznikiem harcmistrzem Januszem Komorowskim na czele.
Wieniec składa pan Paweł Makuch, prezydent miasta Pruszków. Wieniec składa pan dr Tadeusz Różniowski, Instytut Pamięci Narodowej. Wieniec składa pan Krzysztof Remuza, starosta pruszkowski.